On sra! Nie tutaj. Czekaj, tutaj? Nie, tam dalej. Tu. Jakieś dwie turbiny, które nie działają, czyli dobra, te dwie tutaj widać. Tu jedna i tu druga jest tam dalej.
Ty, patrz, rozwaliłem kibel, statuetka.
Bez kitu. O nie, ty! Bo to jest bardziej skomplikowane. To jest bardziej sko- musimy znaleźć dużą baterię. Dwie duże baterie dokładnie. Po jedną na... na turbinę.
To wyjmiemy z tamtych.
Ej, w sumie... Nie, nie da się. Ale wie, widzimy, jak wyglądają przynajmniej. O, da się jednak!
The fuck?
No nie, nie uciekaj, bateria! Ty, co tu się odwala? What the fuck? Co jest? Co tu się odwala, Amy?
Gdzie?
Napieprzają się, a tu w środku w klatce co jest? What the fuck? Patrz to.
Czemu on kopie dinozaura? Tfu, <laughs> Rhino.
On wszystkich kopie, kolegów też pokopał.
Super power. Ty, bateria!
No tak, to jest ta, co wypadła tam. Oj. No wy, wy, wypuść go, niech sobie biega. Niech sobie hasa. Ciesz się wolnością, przyjacielu!
No, powiem ci, że w takim upadku to tak średnio poza pohasa. Dobra, mam baterię.
No tak, to jest tą, co wyciągnąłem. <laughs> Śmiesznie wyglądam, jak tak latam z tą baterią. Nice, mamy. What the fuck? What the fuck?
Ale secret. Spice co?
Co jest?
The fuck?
SpaceX! <laughs> Nie spodziewałem się tego. Space sucks!
Ty, Elon Musk, kurde.
Space sucks!
Elon Musk, kurde. O, mamy nagrodę chyba. Czy nie? A nie, bo to dalsze, to co już mamy.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie chyba.
No jeszcze nie, jeszcze trochę brakuje. Ty, minigana mamy! Nie, co to jest?
A skąd?
Ma skopać? E...
Co to jest? Ty tu można wejść chyba. O, o.
E, co zrobiłeś, Ojmi?
<laughs>
Co zrobiłeś?
Sta- stanąłem na przycisku.
Ojmi? Gdzie jest nasz statek?
O, o.
Um.
Stanąłem na przycisku, tylko i się zdisenchantował. A to co to?
O! Nie gadaj, że to jest nasz ten.
O, tu jest statek. On się przeniósł. Obok Ikei.
What? Ty, możemy podróżować z nim?
Ty no patrz, stań na przycisku.
<clears throat> A czemu my zostajemy?
Man, I love seeing animals fall over.
No nie możemy teraz, teraz musimy...
I teraz gdzie jest statek?
Stary... O, jest tam statek, patrz!
Gdzie?
Tam.
A no jest.
Tutaj, dobra. Yy, dawaj do fury, szybko. Eh, oła. Oła. Na, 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 na. O, o, co to jest? Tego nie było, ała. Na, na, na. Ała! What the fuck? <laughs> Jaki flip!
<laughs> Jaki jest sal.
Tutaj, patrz. Oła. Okej, ła.
<laughs> Chciałem cię.
Ty, czekaj, bo cię nie widzę. O! Auć. What? Okej, mamy tu jakąś misję, czy nie? Nie, nie mamy. Ła! Ty, da się tu wejść. Ty, wszedłem. O, jest tutaj! Korytarz horrorów!
Kurwa, to o kurwa mać.
To może... Czekaj, bo cię nie widzę. Gdzie ty jesteś? Wszedłeś? O!
Teraz zadziała.
Tragit.
Ty.
Co?
Obczaj ten, ten filtr, jakby w jakimś horrorze był.
Ej, bez kitu, ten taki kurde... Lol. <laughs> Myślisz, że będzie coś strasznego?
Nie wiem.
Hmm. Oho.
Na razie do bana.
O stary, ja wiem co to jest. Był taki horror. Bez kitu, był taki horror, Lisowski chyba w to grał. I że chodzisz i się zapętla i z czasem coś się zaczyna dziać. Już nie pamiętam kto to grał, ale ktoś to grał.
A no, pamiętam, w drzwi chodził.
Ta i, i tego, i coraz większy bałagan był, coraz więcej się zmieniało i tak dalej. Pa, jakiś kurde. Pulpo. Pulpot.
Inne dźwięki.
Mhm. O! <clears throat> E. E! Czekaj, bo tu trzeba zrobić... Pa. O, właśnie. O, no. <laughs> Teamplay. Czekaj, a...
Przetrwaj, what the fuck?
Czekaj. O.
To przetrwaj?
Hehehe. Biorę. Nara. Damy radę. A co było prędzej? Cały czas jest przetrwać?
Nie, cały czas jest przetrwaj, no.
A.
Czekaj, ja biorę ze sobą pana kwiatka.
O, o!
Ty, to jest ten taniec, kurwa. Czekaj, nie podchodź. Kurwa! Ja nie chcę sprawdzać! Dobra, idziecie z nami, gnoje.
O! Widzisz, tak to się robi, patrz.
To było radio i nie ma.
<laughs> Rozwaliłem chyba.
Biorę ze sobą.
O! Tam był chłop na górze w ogóle. Tym może znowu będzie coś. Pa, tu nie zauważyliśmy tego. Patrz do góry tutaj. Pa, jest typ, widzisz? I tam się da chyba wejść. Dzień dobry. Oj, what the fuck? <laughs>
Bieremy! E!
O nie. Ciekawe, czy będzie coś na górze nowego, fajnego. A, ciągle to samo.
To jest... To jest Fernandez. Wziąłeś go?
Tak jest to. Ale on znika. Oho! Oho!
O, babka na fotelu. Czekaj, nie, nie, nie.
O, o cholera! O cholera!
Czekaj, czekaj, ja mam na to sposób.
Ła! Z lasem!
Cześć!
<laughs> Ubezpieczam, ubezpieczam. Wchodź, wchodź.
Yeah.
Piu!
Czekaj, albo skoro to są demony...
Drzwi otwarte.
Tam ktoś jest.
On sra!
Gdzie mój rower jest?
Ładna strata.
Koza tu była! What? Ty to widziałeś?
Biedna kuska się udusi.
Nie chłop srał, koza podeszła i... E. I zamknęła. Co się dzieje? Okej. Tu na górze coś się zmieniło? Ła.
Dobra, tu clear. Fernandez na górze. Fernando.
Wow. Wow. Ty, uwaga, bo nim się da zgliczować. <laughs> Wbiłem Fernanda między drzwi.
<laughs> W drzwi. Futrynę.
Fernando dalej tam jest. Ło. Hmm. Ło, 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 ło. Pytanie gdzie? Hmm. Tu czy dalej?
Mówią nie idź w stronę światła. <laughs>
Idziemy dalej. Zobaczymy. Hmm, otwiera się, chyba tu trzeba, co? Ale spróbujmy jeszcze.
O, inne dźwięki.
Chyba trzeba iść dalej.
Ta.
A, skończyliśmy.
Jesteśmy duchami.
Aha! Ale mamy strój ty na Halloween.
<laughs> Płachta.